Pewne warunki biznesowe, a potem zatrudniają prawników i mówią, napisz nam do tego umowę, prawda?
Jedno zdanie, panie przewodniczący, do tego, o czym powiedział pan mecenas Elżanowski.
Bardzo proszę.
Otóż poruszył niezwykle ważną kwestię, ujmując jakby właśnie definiując to i mówiąc o polityce administracyjnej. Otóż proszę państwa, cały mechanizm państwa, instytucji państwa, to jest ogromna machina. Ja bym nie porównywał tego wprost do korporacji, ale to jest ogromna machina, którą trzeba aktywnie zarządzać. I prawo również, ono może być bardzo dobrze napisane. I tak jak tutaj moi współpaneliści powiedzieli, prawda? Można oczywiście, jeżeli politycy, jeżeli jest doktryna, politycy wiedzą, rząd wie, czego chce, można to napisać. Ale jeszcze o jednej rzeczy trzeba tym aktywnie zarządzać. Trzeba tym aktywnie zarządzać. Znaczy nie wystarczy napisać dobrej ustawy, położyć ją na półce i powiedzieć ok, mamy na 15 lat spokój. Nie, po prostu trzeba tym bardzo aktywnie zarządzać. Jeżeli chodzi o inwestycje, to tutaj też, żebyśmy byli dobrze zrozumiani, ja nie wiem, czy ja dobrze też do końca to zrozumiałem. Tutaj nie chodzi o to, żeby jeżeli my ustawę napiszemy na przykład dla inwestorów, prawda, i to ona ma być 15 lat na przykład, czy 20 lat nieruszana. Nie, ona ma być i zmienna, i stabilna, prawda? To znaczy, jeżeli ona jest dobrze zarządzana, to cały czas rząd, odpowiedzialne urzędy obserwują, jakie ona skutki daje w praktyce, prawda? Czy są budowane te moce w kogeneracji, czy nie są budowane, prawda? Jeżeli nie są, to dlaczego? Bo może to prawo jest źle zarządzane, trzeba coś tam zmienić. Natomiast musi być stabilna dla tych, którzy już podjęli decyzję. To znaczy jeżeli ja w oparciu o istniejące prawo na przykład podjąłem decyzję wybudowania farmy morskiej, wiatrowej, to ja mam bezpieczeństwo, prawda? Bo ja w tym momencie, kiedy to prawo obowiązywało, podjąłem tą decyzję. A jeżeli rząd dojdzie do wniosku za pół roku od podjęcia przeze mnie tej decyzji, że dość mamy już wydanych zgód na wybudowanie farm morskich, no to może to zmienić, prawda? Ale bez uszczerbku dla tych, którzy już tę decyzję podjęli, prawda? I na tym polega stabilność i jednocześnie jakby zmienność tych aktów, które muszą być zarządzane. No, trzeba po prostu dostosowywać je do zmieniającej się rzeczywistości i do osiąganych celów.
Dziękuję bardzo. Ja chciałem naszą dyskusję skonkludować ostatnim pytaniem, to znaczy pytaniem skierowanym do wszystkich panów i proszę o odpowiedzi. Tak jakby zbierając wszystkie wątki naszej dyskusji, czy nie jest tak, że problem polega na tym, że w polskiej energetyce brakuje przywództwa? I pytanie, może trochę takie przewrotne, czy tak naprawdę może jednak potrzebujemy ministra energetyki? Ministra rozumianego w dwójnasób jeszcze, jako osoby, która miałaby wizję i wolę, żeby całościowo ten sektor ogarnąć i może też jako urząd, który miałby odpowiednie kompetencje.
Panie ministrze, co pan na ten temat sądzi? Ja wiem, z poprzedniej wypowiedzi rozumiem, że nie jest pan fanem tego rozwiązania, bo o tym sam pan mówił, ale może tak naprawdę tędy droga.
Nie, proszę Państwa, nie tędy droga. No. Nie tędy droga. W gospodarkach tego typu, oczywiście można powiedzieć tak, Amerykanie mają taką strukturę, czy ktoś tam, inne państwo ma taką strukturę. Natomiast Polska wcale, nam się wydaje, prawda, dlatego że tak dużo mówimy o energetyce, prawda, tak długo mówimy o energetyce, tak długo mówimy o ustawie Prawo energetyczne. Tak pan prezes Bando wspomniał, że otworzył i 20 stron jest jeden artykuł, prawda? Znaczy w ogóle ustawa Prawo energetyczne to jest szczególny przypadek, bo to wygląda tak, jakby ktoś pobudował sobie dom 20 lat temu i potem dochodził do wniosku, że nowe funkcje mu są potrzebne i dobudowywał takie różne tam komórki, prawda, jakiś balkonik dobudował i tak dalej. I po 20 latach ten dom wygląda jak koszmar. Prawda? To tak wygląda mniej więcej to. No to nie może tak to wszystko wyglądać, prawda? I tutaj również administracja i problemy, z którymi mamy do czynienia i to, że mówimy tak długo o energetyce, to wcale nie oznacza, że sektor energetyczny w Polsce jest wielki. Bo my długo o nim mówimy, nie. To jest średniej wielkości sektor w Europie. No. Nie popadajmy, że tak powiem, w przesadę. To jest średniej wielkości sektor. Budowanie specjalnych struktur tylko będzie, no wyobraźcie sobie uzgodnienia międzyresortowe, prawda? Pobudujmy, nie wiem, Ministerstwo do Spraw Gazu Łupkowego, ministerstwo czy urząd jakiś, czy pobudujmy na przykład Ministerstwo Energetyki, etc., etc. Nigdy w życiu nie dojdziemy do ładu. Przecież będziemy... Słuchajcie Państwo, ja kiedy byłem w Ministerstwie Gospodarki, podsekretarzem odpowiedzialnym za górnictwo węgla kamiennego, energetykę, gaz, etc., etc., był jeden departament energetyki w tym ministerstwie. Jeden. Pracowało w nim 58 osób, może 65. Prawda? W tej chwili jest 5 departamentów. Wtedy uzgodnienia polegały na tym, że ja zaprosiłem jako wiceminister dyrektora departamentu i jego zastępców i w jeden wieczór żeśmy dokonywali uzgodnień w całym obszarze paliwowo-energetycznym. W tej chwili te 5 departamentów koresponduje z sobą 3 miesiące. Tak? No bo one nie mogą się tak one muszą korespondować. I to nie dlatego, że chcą, no taka jest procedura, no trzeba wysłać pismo, trzeba wysłać maila, notatkę i tak dalej, i tak dalej. Także to nie wiem, czy to dobrze, czy to źle. Jest taka prawidłowość w zarządzaniu strukturami administracyjnymi, organizacyjnymi, że jak jest za dużo bytów, za dużo komórek, to ich aktywność, im ich jest więcej, tym w większym stopniu kierowana jest do wewnątrz organizacji. One się zwalczają, one próbują udowodnić, że jedna od drugiej jest ważniejsza, żeby przed swoim szefostwem wykazać się, że one są potrzebne. Bo inaczej to wszyscy są, że tak powiem, boją się, że zlikwidują tą komórkę, ten departament, to biuro, prawda? No bo jest mniej potrzebne. No nie idźmy w tą stronę. Nie idźmy tą drogą.